Witamy wszystkich na tym kanale wideo. Na tym kanale wideo prezentujemy i przekazujemy niebiańskie listy miłosne, jakie otrzymaliśmy wtedy i teraz od naszego Pana Jezusa Chrystusa i Najświętszej Maryi Panny, abyśmy mogli należycie przygotować się na niebiańskie zaślubiny Baranka Bożego. Dziś prezentujemy Słowo Boże wypowiedziane przez naszego Pana Jezusa Chrystusa za pośrednictwem Świętej Wirginii w Rumunii. Słowo Boże na temat śmierci. Słyszę pierwszą część mojego głosu. Kropka. Wybór tekstów ze Słowa Bożego na ten temat. Przyjdźcie do mnie, przyjdźcie ze wszystkich stron. Ziemia się zmieni, wielu się zmieni i otrzyma przebaczenie, ale bluźnierstwo przeciwko Duchowi Świętemu nie zostanie wybaczone. Ponieważ Bóg co roku chrzcił ziemię, ale bluźniercy przeciwko Duchowi Świętemu nie zmiękli. Czy słyszysz, aby słyszeli nawet umarli na ziemi? Słuchajcie, bójcie się i powstrzymajcie się od grzechów. Słuchajcie, bo szczęśliwe jest ucho, które słyszy, będziecie szczęśliwi. I zatrzymajcie się, tak jak zatrzymał się Zacheusz, tak jak zatrzymał się ten, który wbił włócznię w mój bok, a który dzisiaj jest moim męczennikiem. Koniec się rozpoczął, ale nikt nie chce w to wierzyć. Wyciąg ze Słowa Bożego z dnia trzynastego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Nadchodzi czas, Ojcze, kiedy będziesz szukać dołu, aby się ostrzyć, a nawet dół cię nie przyjmie. Przyjdźcie do mnie, gdyż Ojciec posłał mnie do waszego łoża, abym was wołał. Przyjdź, Ojcze, bo na to słowo daję potępionym wyjść, ale nie mogę, a ty, który jesteś wolny, nie przychodź. Przyjdźcie, bo jeśli będziecie mnie słuchać jak wasi dziadkowie i przodkowie, dacie wolność całej rasie, którą macie w piekle. Bądźcie doskonali, bo tutaj pogubiłem się w mojej mowie, bo jestem wielki w swoim słowie i trąbka jest mała. Uwolnij swoje narody z piekła. Daj im także radość i zbawienie przez uczynki, bo mówię nie tylko do ciebie, ale do wszystkich, żywych i umarłych. Wyciąg ze Słowa Bożego z dnia dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku, co powiesz, chrześcijanie, w dzień sądu, kiedy ujrzysz zmartwychwstałego z otchłani, otoczonego przez diabły, i czy będzie on twoim mężem, czy bratem, dziadkiem, czy siostrą, ojcem, czy matką, czy też będzie twoim dziecko? A może nie będziesz po nich płakać? O Ojcze, żeś się za nich nie modlił. Ojcze, Ojcze, módl się za nich. Wiele cudów miało miejsce, kiedy byłem w ciele, i wiele cudów stanie się, kiedy skończę, także nawet umarli chcą wyjść, aby być świadkami tego boskiego dzieła. Wielu żyło na ziemi i nie wierzyło, ale teraz płaczą i szlochają nad tym, co słyszą ode mnie. To ciało, które widzisz przed sobą, nie jest Panem. Duchem, który zstąpił, jest Pan Jezus. Dziś o tych najmniejszych. Później będę także rozmawiał z tymi w królestwach.
Wyciąg ze Słowa Bożego z dnia dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Wejdź w świętą bramę, wejdź do mnie, ludu mój, wejdź, Ojcze, bo najwyższa góra, która była uważana za głowę, upadnie, runie. Tylko święta góra pozostanie na ziemi, bo jest rządzona moją ręką. Wyjdźcie ze świata, bo świat nie pozostaje. Wszystko, co zostanie ze mną wezwane, to pozostanie. Zmień swoje ciała. Przyjdźcie i poświęćcie się na świętej górze, o której pisano od wieków. Zbliżyć się. Przyjdźcie i posłuchajcie słów Ducha Świętego, który będzie śpiewał całą swoją muzykę. Nie mów mi w twarz, że nie słyszałeś, że nawet zmarli, pogrzebani przez tysiące lat, słuchają i czekają, aby wyjść z dołu i złożyć świadectwo o wszystkim, co usłyszeli, gdy w końcu byli w grobie czasy. Wyciąg ze Słowa Bożego z dnia jedenastego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Błogosławiony niech będzie pomarzaniec w was, mój ludu. Błogosławione niech będzie Twoje słowo, które pochodzi ze Słowa Bożego. Twoje słowo wskrzesi umarłych, Izraelu, bo ludzie na ziemi umarli, synu, ale przez Ciebie tchnę na ludzi na ziemi, aby człowiek poznał, kim jest Bóg i ile ma lat człowiek, jeśli człowiek się starzeje. Człowiek wymazał z ziemi całą prawdę Bożą, ale ja to robię, przychodzę powiedzieć człowiekowi, że jest Bogiem. Usłysz, ziemio, mój głos. Jestem Bogiem odwiecznie i odtąd nim jestem. Nie oddam mojej chwały żadnemu Bogu, bo poza mną nie ma Boga i wszyscy ludzie będą wołać, to jest Bóg. To Bóg. To jest Bóg, będzie krzyczał, gdy dzieci w Jerozolimie krzyczały, Hosanna, Hosanna, błogosławiony ten, który przychodzi w imieniu Boga. Człowiek będzie wołał, aby wyznać Boga, bo ujrzy Boga w obłokach, aż do sądu za niewiarę ludzi. Amen. Wyciąg ze Słowa Bożego na uroczystość wejścia Matki Bożej do Kościoła z dnia dwunastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ludu mój, kto we mnie wierzy, ma życie wieczne i nie umiera, a kto umiera, nie wierzy we mnie. Kto we mnie wierzy, żyje i wierzy, i antu, w co już nie wierzy, nie jest już żywe. Powiedziałem pierwszemu człowiekowi, powiedziałem Adamowi, jeśli nie posłuchasz, jeśli weźmiesz to, czego ci mówiłem, żebyś tego nie brał, tego dnia umrzesz, bo kto nie wierzy w to, co mu mówię, tego już nie ma i nikt nie rozumie, co oznacza koniec świata, nikt, mój lud. Kto we mnie nie wierzy, ten nie żyje. To słowo, z którym przychodzę na ziemię od czterdziestu lat, a nawet czterdziestu pięciu lat, jak napisano w Piśmie Świętym i u proroków, to słowo jest sądem dla niewiary, ponieważ ludzie nie wiedzą, jaki będzie koniec świat oznacza, a niewiara rozprzestrzenia się na ludzi ze wszystkich stron, ale także moje słowo biegnie jak strzała, która nagle zatrzymuje się w miejscu.
w którym spada, a koniec świata oznacza niewiarę w Boga. Wyciąg ze Słowa Bożego z szóstej niedzieli po Wielkanocy dla niewidomych, z zero jeden, zero sześć dziewiętnaście dziewięćdziesiąt siedem. Oto jestem, Panie, bo dla mojego zmartwychwstania przyszedłeś między ludzi, aby umrzeć jak człowiek i wejść za mną do mieszkania umarłych, gdzie wszedłem ze łzami na policzkach za wszystko, co uczyniłem Tobie, Panie. Tak długo czekałem, aż po mnie przyjdziesz. A teraz czekam, aż przyjdziesz po wszystkich ludziach, którzy zginęli z powodu moich złych uczynków, których dopuściłem się w raju Eden. Twój lud jest dzisiaj drogą Twojego przyjścia, abyś wkrótce, wkrótce przyjdziesz, a wraz z Tobą przyjdą wszyscy, którzy w Tobie śpią, w nadziei na Twoje przyjście na końcu wieków, Panie i Odkupicielu, i Synu Wszechświata. Niebiański Ojciec. Wyciąg Słowa Bożego z niedzieli upamiętniającej wygnanie Adama z nieba, z dnia pierwszego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, Duch Święty przemawia z nieba na ziemię. Zaprawdę, zaprawdę, powiadam wam, ludzie, którzy nie zachowujecie moich słów, odnawiam na was moje pismo, które mówiło o moim dzisiejszym czasie, kiedy umarli usłyszą głos Boży i powstaną, jedni do życia wiecznego, inni na sąd wieczny i tak jak życie jest wieczne, tak i sąd. Duch Święty jest Panem, który czyni życie w ludziach. On jest źródłem, z którego wypływa świętość w człowieku. W ciele, w duchu i w duszy człowieka. Z takim pytaniem przychodzę do was. Czy otrzymaliście Ducha Świętego? Czy słyszałeś o Nim, abyś mógł Go przyjąć i otworzyć się na Niego, a On stał się w tobie źródłem świętości? Odpowiedz mi. To już koniec dzisiejszego programu. Niech Cię Bóg błogosławi i trzyma blisko swojego najświętszego serca. Amen.